Cześć. Wybrałem ten temat głównie dlatego, że tak naprawdę komputery kwantowe przewijały się w mojej, powiedzmy, styczności z I T już tak od piętnastu lat, bo generalnie, powiedzmy, słyszałem o tym, zanim to było modne, a rzeczywiście w ostatnich latach mamy wysyp różnego rodzaju informacji na temat tego, jak to komputery kwantowe stanowią coraz bardziej żywotne zagrożenie dla kryptografii, którą stosujemy. I chciałbym w tej prezentacji pokazać wam, czego powinniśmy się obawiać, a co nie stanowi w zasadzie dla nas takiego realnego zagrożenia w dającej się przewidzieć przyszłości. I spojrzymy na to tak z perspektywy WordPressa, jak i z perspektywy bardziej ekosystemu WordPressowego. I teraz, ponieważ temat nie jest trywialny, ja też nie będę tutaj wam opowiadał, jak działa komputer kwantowy, bo o tym jest masa materiału, a tu nie o to chodzi. My się skupiamy jakby poziom wyżej, bo to jest jednak skomplikowane i chciałbym tylko, żebyśmy mieli kilka takich bazowych punktów yy, omówionych, żebyśmy dobrze się rozumieli. To znaczy przede wszystkim to, co się tutaj pojawi momentami, to będzie kryptografia postkwantowa, a nie kryptografia kwantowa. Bo kryptografia kwantowa wymaga do swojego działania efektów kwantowych. Natomiast kryptografia postkwantowa to jest coś, co zostało stworzone po to, żeby nas chronić przed komputerami kwantowymi, nie mając jakby technologii wykorzystującej stricte jakby efekty kwantowe. Dodatkowo, jeżeli czytacie czasem jakieś artykuły o komputerach kwantowych, to tam widzicie takie liczby jak tam tysiąc kubitów, sto kubitów, tylko że te kubity nie są sobie równe. To znaczy, to nie jest tak, że ten komputer, który ma na przykład dwa tysiące kubitów, to on jest szybszy od tego, który ma sto kubitów, bo to są często dwa zupełnie różne rodzaje komputerów. I, i są tak naprawdę w tej chwili powiedzmy trzy takie grupy rodzajów komputerów kwantowych. E, tutaj omówimy dwa, a jeden zostawiam na deser. E, I, I jedna grupa bazuje na tak zwanym efekcie wyżarzania kwantowego i tak, żeby to uprościć jak się da, jest taka firma D-Wave z Kanady, która dosyć często przewija się w tych artykułach odnośnie komputerów kwantowych i ona rzeczywiście ma komputery kwantowe, które są w stanie przeprowadzać różnego rodzaju symulacje złożone. Tylko że problem polega na tym, że to nie są komputery kwantowe ogólnego przeznaczenia. To trochę tak jak koparki do bitcoinów. One są w stanie rozwiązać pewną klasę problemów, ale nie wszystkie. I z naszej perspektywy, to znaczy z perspektywy kryptografii, nie stanowią one żadnego zagrożenia, bo nie służą do rozwiązywania tego typu problemów. Są jeszcze komputery kwantowe, tak jak na przykład te układy od Google'a, Willow czy Sycamore, które już jakby bazują na kubitach ogólnego przeznaczenia. I te kubity, czyli te najmniejsze takie jednostki obliczeniowe w komputerze kwantowym, jeszcze mają takie dwie grupy. Kubity fizyczne i kubity logiczne. I teraz mocno upraszczając, przy obecnych technologiach szacuje się, że potrzeba tysiąca kubitów fizycznych, aby mieć jeden kubit logiczny. A żeby złamać na przykład kryptografię naszą obecną, z tego co ostatnio czytałem po optymalizacjach, potrzebujemy około tysiąca czterystu kubitów logicznych. Więc tak kalkulując, tak koło miliona, półtora miliona kubitów fizycznych. I teraz dla zobrazowania, ostatnio tam promowany dosyć mocno układ od Google'a miał sto siedem kubitów fizycznych, więc jeszcze kawałek przed nami. Pojawia się bardzo często temat supremacji kwantowej, czyli sytuacji, w której komputery kwantowe są w stanie dużo szybciej rozwiązać problemy niż komputery klasyczne, tak, czyli te, którymi obecnie dys- dysponujemy. I te komputery jakby pojawiają się co kilka lat. Ja tutaj wypisałem sobie kilka takich obwieszczeń. Natomiast prawda jest taka, że często okazuje się po czasie, że no, jak się przyjrzą temu jakieś niezależne zespoły naukowców, to się okazuje, że no w sumie tutaj jakby tam zoptymalizować jakiś algorytm, to jednak dało się to zrobić szybciej. Więc tak naprawdę z taką prawdziwą supremacją kwantową, gdzie rzeczywiście jest technologia, która łamie wszystko i mamy problem, jeszcze takiej sytuacji nie mieliśmy. I tak jeszcze ostrzegawczo dam, ponieważ przewija się takie w działach marketingu nadmierne zamiłowanie do słowa quantum. I jeden z producentów smartfonów jakiś czas temu się tym chwalił, że mają taką technologię kwantową w swoich smartfonach i to brzmi rzeczywiście bardzo dumnie. Tylko że to ta, tak naprawdę chodzi o generalnie generowanie liczb losowych, gdzie po prostu jest chip, szumnie nazywany tam chipem wykorzystującym efekty kwantowe, więc brzmi poważnie, ale tak naprawdę jest to po prostu dioda L E D, która emituje w sposób losowy fotony. Te fotony trafiają na układ C M O S i on tak naprawdę przetwarza to na sygnał binarny zero jeden i jest to wykorzystywane po prostu do losowego generowania liczb. Jest to oczywiście dużo bardziej losowe niż z wykorzystaniem generatorów liczb pseudolosowych, ale jak się pewnie domyślacie, to nie ma nic wspólnego z jakimiś obliczeniami kwantowymi, tak? To jest po prostu wykorzystanie pewnych zjawisk do zapewnienia wysokiej entropii przy generowaniu na przykład certyfikatów. Taka ciekawostka, firma Cloudflare właśnie wykorzystuje taką ścianę złożoną z tych lamp lawa. Właśnie też ona jest po prostu monitorowana i na tej podstawie jest generowany jakby taki szum, który jest wykorzystywany do generowania certyfikatów chociażby. Także warto sobie o tym poczytać, to jest taka ciekawa, trochę geekowa konstrukcja, można powiedzieć. A co nas powinno martwić z perspektywy na przykład WordPressa? No przede wszystkim algorytm faktoryzacji Shora. I teraz ja was nie będę katował tutaj strasznymi rzeczami, ale w takim wielkim skrócie to jest algorytm, który generalnie kładzie na łopatki naszą kryptografię asymetryczną, czyli między innymi algorytm R S A. Natomiast chciałbym tak dla zobrazowania wam, bo też ludzie sobie często wyobrażają, ok, to będzie komputer kwantowy, ja sobie odpalam algorytm Shora i już. To tak nie działa, bo tak naprawdę algorytm Shora ma dwie części. Jedna bazuje na klasycznych obliczeniach, a tylko część obliczeń wykonywana jest rzeczywiście na komputerze kwantowym. Więc tak naprawdę komputery kwantowe też służą tylko do rozwiązania pewnej specyficznej klasy problemów, których po prostu nie jesteśmy w stanie zrobić szybko, bo by to zajęło na naszych komputerach miliardy albo biliony lat.
E, I tutaj mi się nasuwa jako taka analogia, kiedyś Nvidia wypuściła taką kartę PhysX, która służyła do obliczeń fizycznych, na przykład w grach, więc jak mieliście, nie wiem, jakąś animację tkaniny, to to było liczone na osobnym układzie. I to trochę tak wygląda z tymi komputerami kwantowymi. Masa obliczeń nadal będzie na komputerze klasycznym, ale te niektóre obliczenia, w tym wypadku znalezienie tam okresu funkcji yy, z użyciem odwróconej transformaty Fouriera kwantowej, yy, tak w skrócie, yy, będzie wykonywane na komputerze kwantowym. I teraz jak to wygląda w ogóle z perspektywy czasowej? Bo problem się pojawia, cały czas się o nim wspomina. Nawet ostatnio firma BlackRock, to jest taki wielki fundusz, trochę popłochu na rynkach kryptowalutowych spowodowała, bo właśnie stwierdzili w swoich raportach, że tam do dwa tysiące trzydziestego, do dwa tysiące trzydziestego piątego roku kryptografia, na której bazuje Bitcoin, może zostać złamana przez komputery kwantowe, no i będzie klops. Co też jest bardzo dużym uproszczeniem, ale ogólnie ten rok dwa tysiące trzydziesty rzeczywiście się przewija bardzo poważnie. Przede wszystkim w National, National Institute of Standardization and Technology. To jest taka jednostka amerykańska, która wydaje jakby różnego rodzaju standardy, do których muszą się dostosowywać później duże firmy i rząd. No i oni właśnie założyli, że do roku dwa tysiące trzydziestego wszystkie instytucje, gdzie długotrwała poufność danych jest krytyczna, powinny przejść na algorytmy postkwantowe, po to, aby chronić się przed ewentualnymi atakami z użyciem komputerów kwantowych. A do roku dwa tysiące trzydziestego piątego w zasadzie te nasze obecne algorytmy wykorzystywane w kryptografii asymetrycznej w ogóle będą passé, tak w skrócie. A wszystko po to, żebyśmy się przygotowali na tak zwany Q-Day, czyli właśnie ten moment, kiedy komputery kwantowe będą w stanie łamać naszą kryptografię asymetryczną, bo to będę cały czas to podkreślał. No i to jest zabezpieczenie przed atakami typu harvest now, decrypt later, czyli zbieramy dane dzisiaj, a jak będziemy mieli sprzęt, to sobie to odszyfrujemy, bo to do tego się sprowadza. Można podsłuchać komunikację, tak, i ją sobie zapisać w formie zaszyfrowanej, a potem, kiedy będą odpowiednie moce obliczeniowe, sobie ją odszyfrować. I w wypadku jakichś poufnych danych, no jest to problematyczne. Jak to wygląda z perspektywy WordPressa? Gdzie mamy problem, a gdzie go nie mamy? Przede wszystkim komunikacja z serwerem. W tej chwili bazuje ona na kryptografii asymetrycznej podatnej na ataki z użyciem komputerów kwantowych. Mamy algorytmy kryptografii postkwantowej, między innymi Crystals Kyber, Crystals Dilithium i fajnie w ogóle to wymyślono, bo żeby się chronić przed tymi atakami komputerów kwantowych, wymyślono coś takiego jak hybrydowa wymiana kluczy. Czyli szyfrowanie komunikacji nie odbywa się z użyciem jednego klucza, tylko dwóch kluczy. Jednego wykorzystującego kryptografię tą klasyczną, której używamy teraz, A drugim kluczem jest ten z kryptografii postkwantowej. I to jest o tyle fajne, że z tego jest tworzony jeden klucz i żeby go złamać, trzeba de facto złamać oba rodzaje kryptografii. I teraz jeżeli by się okazało, że te algorytmy, które w tej chwili wymyśliliśmy, są za słabe, bo na przykład okaże się, że mają jakieś błędy albo problemy, które można nawet na przykład klasycznym komputerem złamać, to nadal chroni nas ta sprawdzona kryptografia klasyczna. A jeżeli pojawią się komputery kwantowe i złamią ten klucz kryptografii klasycznej, to chroni nas kryptografia postkwantowa. Więc problem jest jakby dużo trudniejszy do rozwiązania ze strony atakującego. Jest taka fajna strona działu researchu w Cloudflare, który zajmuje się kryptografią postkwantową, gdzie możecie sobie wejść i zobaczyć, czy wasza przeglądarka już w tej chwili wspiera kryptografię postkwantową i jakich algorytmów używa w komunikacji postkwantowej, znaczy z użyciem szyfrowania postkwantowego. Ogólnie Chrome już od kilku wersji wspiera kryptografię postkwantową, więc myślę, że jeżeli używacie Chroma, to raczej będziecie mieli. Na Safari, jak jakiś czas temu sprawdzałem, jeszcze nie, nie zawitała kryptografia postkwantowa. I bardzo też fajną stroną jest strona Cloudflare Radar, gdzie można zobaczyć, jak to wygląda właśnie z perspektywy Cloudflare'a, jeżeli chodzi o wdrożenie kryptografii postkwantowej, ponieważ oni wdrażają to już od dłuższego czasu. No i w tej chwili mamy około jednej trzeciej ruchu do infrastruktury Cloudflare'a szyfrowanego z użyciem kryptografii już postkwantowej. Ale ogólnie prawda jest taka, że i Google, Microsoft, Amazon, Akamai i masa innych firm też nad tym pracuje, też będą to wdrażać lub już wdrażają, bo przez to, że NIST wydał takie, a nie inne dyrektywy w zakresie kryptografii postkwantowej, to de facto wszyscy muszą się dostosować. Bardzo ciekawą stroną jest też strona Koalicji do spraw kryptografii postkwantowej. I tam można zobaczyć właśnie status wdrożenia kryptografii postkwantowej w różnego rodzaju elementach kryptografii asymetrycznej. Bo to tak naprawdę kryptografia asymetryczna to nie tylko nasz S S L, to też podpisywanie paczek na przykład, to też szyfrowanie maili, tak więc tam jest tego masa i można sobie zobaczyć, jak to wygląda w tej chwili, jeżeli chodzi o wdrożenie, bo są obszary, gdzie niewiele się dzieje i są obszary, gdzie już jesteśmy na naprawdę zaawansowanym etapie wdrożenia. Jeżeli chodzi o hasło użytkowników w bazie danych, tutaj raczej nie ma się co martwić, bo nawet jak mamy algorytmy, które mogłyby tutaj coś namieszać z użyciem komputerów kwantowych, to nadal nawet przy brute force'ie jakby złożoność maleje tylko jakby zgodnie z pierwiastkiem obliczeń, a to oznacza, że nadal te problemy są duże i najczęściej, to później pokażę, wydłużenie kluczów, kluczy w ogóle powoduje zwiększenie złożoności problemu, tak że nawet komputery kwantowe nic nie dadzą tutaj rady. Cookiesy, nonce'y, hasła aplikacji, czyli te elementy, które też są jakoś haszowane, szyfrowane, też są bezpieczne. Pamiętajcie też, że w ogóle WordPress używa soli, które są generowane w sposób absolutnie losowy. Mają wysoką entropię, więc same w sobie są bardzo trudne do złamania i komputery kwantowe nie są w stanie tutaj mocno namieszać. Jeżeli sobie spojrzymy szerzej, klucze sprzętowe.
Jak to analizowałem, to też jest ciekawy temat, bo one mają w sobie w sumie szereg zabezpieczeń, które powodują, że tak naprawdę komputery kwantowe nie są jakimś dużym dla nich zagrożeniem. Największe zagrożenie jest wtedy, kiedy podpinamy klucz sprzętowy do usługi i cała ta komunikacja odbyła się z użyciem jakby klasycznych algorytmów. I wtedy, jeżeli rzeczywiście ktoś to przechwyci, to może wydobyć klucz publiczny naszego klucza sprzętowego i na podstawie klucza publicznego odtworzyć klucz prywatny. I to jest w zasadzie największe zagrożenie, bo jeżeli chodzi o autoryzację z użyciem klucza, to tak naprawdę ten cały proces autoryzacji nie przesyła kluczy. Tam jest tylko challenge, który jest przesyłany na urządzenie, na urządzenie jest to podpisywane i wraca sam challenge podpisany i to jest weryfikowane na serwerze z użyciem klucza publicznego. Więc nie wymieniamy kluczy, więc nie ma de facto podstaw do tego, żeby to jakoś móc złamać. Jedynym małym problemem wydawałoby się to, że no okej, ale jak podpinam klucz, to mój klucz publiczny ląduje na czyimś serwerze. A to oznacza, że teoretycznie ten ktoś mógłby na bazie tego klucza publicznego odtworzyć klucz prywatny i mieć kopię mojego klucza sprzętowego. Ale klucze sprzętowe generują osobne pary kluczy dla każdej usługi, więc de facto zastosowanie tak, tego typu ataku jest też raczej niewielkie albo żadne. Jeżeli chodzi o szyfrowane kopie zapasowe, no to tam się przewija algorytm A E S. W teorii algorytm Groovera mógłby z A E S-a wykorzystującego sto dwudziestoośmiobitowy klucz zrobić A E S-a sześćdziesiąt cztery. Taki A E S nie istnieje. To jest tylko takie uproszczenie, żeby pokazać, że po prostu maleje mocno złożoność, ale prawda jest taka, że to i tak jest mały problem, bo możecie po prostu zastosować A E S dwieście pięćdziesiąt sześć i w zasadzie jest to na ten moment według obecnego stanu wiedzy niełamliwe. W wypadku A E S-a tak naprawdę dużo większym problemem będzie po prostu słabe hasło użyte do szyfrowania. Podpisy paczek z aktualizacjami. To teraz sobie wyobraźcie taką sytuację, że wiecie, macie jakieś jednostki wojskowe, które dostają patcha, no i się okazuje, że właśnie ktoś z użyciem komputera kwantowego mógł złamać szyfrowanie użyte do podpisywania oprogramowania. No jest klopsik, bo tak już nie do końca wiemy, czy to na pewno jest od nas, a nie od konkurencji, że tak powiem. Więc tutaj jest ta sama historia z T L S-em i to jest też jeden z priorytetów, który trzeba zaadresować w kryptografii postkwantowej, czyli właśnie podpisywanie oprogramowania, no bo to jest krytyczne z perspektywy wielu instytucji. Podsumujmy sobie to wszystko. Problem ma kryptografia asymetryczna. Kryptografia symetryczna jest na ten moment według obecnego stanu wiedzy praktycznie niezagrożona. Bardzo trzeba uważać na to, co produkują działy marketingu i dziennikarze, bo jak tak sobie przeglądałem takie nowinki, to przyznam szczerze, czasami łapałem się za głowę, co tam się pojawia. Po prostu poziom uproszczeń albo przeinaczeń jest momentami zatrważający, ale to jak w wielu aspektach. Nie ma powodów do paniki na ten moment, z małym ale.
Futurolog Roy Amara kiedyś powiedział bardzo fajne zdanie, które na przykład z perspektywy A I bardzo fajnie się sprawdza, że ludzie nie doszacowywują, przeszacowywują efekty technologii w krótkim terminie, ale totalnie nie doszacowywują efektów technologii w długim terminie. Czyli generalnie nam się wydaje, że o, jak teraz A I robi takie rzeczy, na przykład w ciągu tam ostatnich miesięcy mam taki postęp, to za dwa lata, panie, co to będzie, tak? Z reguły tak nie jest, ale to, co się wydarzy za lat dziesięć czy piętnaście, może być jakby dużo bardziej nawet dla nas szokujące, wręcz nie do wyobrażenia na naszym obecnym etapie. Microsoft bodajże w lutym tego roku pokazał chip Majorana jeden i to jest też ciekawy byt, bo to jest chip, to jest komputer kwantowy, który ma dawać możliwość skalowania tej architektury do jednego miliona kubitów, czyli już tak się zbliżamy tymi ilościami do tych obszarów gdzieś tam związanych z algorytmem Shora. Przy czym, wiecie, to jest tak, to bazuje na quasi-cząstkach zwanych fermionami Majorany. Naukowcy tak się temu dopiero przyglądają, czy tam rzeczywiście mamy do czynienia z tym konkretnym bytem, bo te cząstki były tak naprawdę do tej pory mocno hipotetyczne, więc to wymaga dalszej weryfikacji, ale wiecie, C E O Microsoftu oczywiście już twierdzi, że to jest przełom i tak naprawdę to skróci powstanie takich użytecznych komputerów kwantowych z dekad do lat. Moim zdaniem, jeżeli to się sprawdzi, to będziemy mieli taką trochę powtórkę z przejścia z komputerów lampowych na tranzystorowe. Bo kiedy przeszliśmy z komputerów lampowych, tak jak ENIAC, na komputery tranzystorowe, to mieliśmy taki skokową, skokowy wzrost wydajności. Ilość operacji o rzędy wielkości, tak? Z dziesięciu do pięćdziesięciu tysięcy do miliona operacji na sekundę. Pobór mocy też o rzędy wielkości wtedy spadł. No i sama masa komputerów też się znacząco zmniejszyła. I generalnie jak się popatrzy na te chipy Majorana, one są małe, bo one de facto na dłoni się mieszczą, to w porównaniu do tego, co do tej pory widzieliśmy gdzieś tam w laboratoriach schłodzone do y, temperatur bliskich zeru absolutnemu, no to to wygląda szałowo i mniej więcej na taki przeskok to wygląda. Ale wiecie, działy marketingu, a rzeczywistość to dwie różne rzeczy, więc zobaczymy. Ale fakt faktem może być ciekawie. Dzięki wielkie za uwagę.